Kuchenna rewolucja od rana.
Weź mi ten, wybierz. Weź mi wybierz.
<laughs> Co mam ci wybrać?
Albo nie wiem nic. Sam wybieram.
Co robisz?
Nadziewane papryki.
A, z mięsem nadziewane, tak będą?
Z koftą.
Z koftą. A co to kofta? Takie mięso mielone.
Takie mięso baranina z wołowiną.
No, a tu się robi...
Chyba. Nie wiem.
<laughs> A tu się zrobiła bułka na fasolkę na śniadanie. I dzisiaj idę tam zamiast treningu. Co? Niedobre?
Mięso. Mięso.
<laughs> Ja lubię takie.
A może zrobić ostre dość trochę tego?
No, możesz zrobić ostre.
Fake.
Otworzyć ci?
Nie. A kurwa!
Będzie ostre.
Będzie ostre.
Będzie ogień.
No trudno.
<laughs> Dobra, to resztę później zobaczycie. Tak od razu one się faszerują.
A kiedy mam się posiadać? We wtorek?
Kiedy mam się faszerować?
Kiedy? Kiedy? Jednak od razu. Jednak od razu Einstein. Kurde, ciężki temat. Dobra, to jedna może gotowa jest. Od razu, no.
Dobra, Gessler.
Jednak od razu.
Robisz to rób.
Jednak od razu się faszeruje. Nie we wtorek.
No, nie daje nam żyć.
Masakra jest z tym kotem.
No, dzisiaj biegał po dachu i prawie rozwalił nam moskiterę, o ile jej nie rozwalił. Nie rozwalił jej?
Nie wiem, muszę zobaczyć.
Bo były okna pootwierane lekko i chciał się do nas wbić. No, a później właśnie siedzieli na dachu i tak to właśnie wygląda, że nie daje nam żyć co chwilę. Przychodzi i zagląda, i wchodzi.
Nędzi. Nie wiem, czy do końca doszło.
To tak... Popukaj. Czy to nic nie da?
Głowę się popukał.
<laughs> Puknę cię zaraz w głowę, no. Ej! No.
Pa.
No, piękne. No nie, no on jest niemożliwy.
No nie da rady z tym kotem wytrzymać, naprawdę.
Dobra, i zostało nam trochę mięsa. I co tutaj zrobisz?
Nie wiem, na razie.
<laughs> Na razie pite jajko.
Jajecznica. Jajecznicę z mięsem.
<laughs> Tak, fasolija już gotowa.
Dawaj jeszcze jedno jajko, no.
I takie śniadanko. Tak wyszła jajecznica z tym mięsem.
Wygląda dramat.
No, wygląda jak taki kurczak. <laughs> Kawałki kurczaka. Jakby ktoś je przemielił i <laughs> wypluł. I fasolija bardzo dobra. Hejo, witajcie w ogóle w nowym dniu. No i właśnie tam na samą górę będziemy się wspinać, tam są ruiny. No, to siemanko, witam w nowym dniu. Nagrywam to jeszcze raz, w razie czego, gdyby nie było słychać, bo doszłam, dlaczego głos był stłumiony. Jak podłączam gimbala i mam włączone słuchawki, to ten mikrofon w słuchawkach, no jest tragiczny, <laughs> jest nie do zniesienia, nie da się w ogóle, no nic nie słychać po prostu. Ale doszłam do tego, że to, tak myślałam, że to mogło być to. Także witamy, jesteśmy w Gazipasa. Będę się dzisiaj wspinać na górę, którą zaraz Wam pokażę. Mamy 30 stopni, jest piękna pogoda, morze jest spokojne. Ja się dawno nie wspinałam, więc może być całkiem ciekawie. Dobra, obracam Wam kamerę i lecimy. No i tak wygląda ta góra, właśnie na którą się będę wspinać, ale chcę pod nią podejść. Zobaczyć, może tam jest przejście. Zobaczcie, jak ona wygląda z bliska, bo naprawdę jest ciekawa. A fajnie to wygląda, może tam jest jakaś jaskinia, nie wiem. A tutaj w koło te piękne góry. Macie? No i tam na tamtym parkiczku gdzieś sobie stoimy, nie? A tutaj zobaczcie, już jest żwiru. Piasku takiego grubszego. Taki żwir drobniutki. No ale tu już jest wejście do morza, takie plażowe. No i tutaj już te wejścia na końcu tej plaży naprawdę są całkiem sympatyczne. No, to jest knajpka taka. Proszę bardzo. Zbliżamy się pomału do tej góry.
Się prezentuje. Spoko. Tylko że przewrócić z powrotem, bo tu nie ma drogi. No i to te bananowce są tutaj, ale pozrywało wszystkie te folie. Nieźle. Dobra, idziemy dalej, muszę się cofnąć po prostu. A to ja i bananowce. Warto jest sprawdzać każdy przesmyk. Znalazłam przejście. Tyryryry. Gitara. Nawet są schody, słuchajcie. Idziemy. Pomiędzy bananowcami będziemy szli. Jaszczurka, ale była wielka, skubana, mnie wystraszyła. Cała ja. Wlazłam komuś na posesję i jak się okazuje, wcale tu nie ma wyjścia. Kazał mi iść w prawo. I dopiero dojdę do drogi. Tak, ogólnie tam pan się golił w ogóle, nie? I sobie tutaj tak mieszka. I tutaj ma swoje te szklarnie. No nieźle. No i zobaczcie, tutaj już widać te ruiny. Nie wiem, czy my tam dojdziemy, chyba nie. Nie widzę tam drogi, ale my idziemy tam na górę. Tam. No, lecimy. Tam jest gdzieś droga, mam nadzieję. Aha, dobra, widzicie, tu już jest, że nie można tu wchodzić. Możliwe, że to jest coś prywatnego tutaj. Dobra, nie będę się tam wbijać przez ten płot. Wracamy do drogi. Ej, patrzcie, jak macie terenowe auto, to normalnie możecie sobie tutaj wjechać i to jest taki placyk. Tutaj ta droga prowadzi. Ej, mega. Mega, mega, mega. Myślałam, że będzie bardziej hardkorowo, ale patrzcie, to są schody. <laughs> Normalnie schodami wchodzimy na górę. Zajebioska. Lecimy z tym. Dobra, słuchajcie, jest grubo. Patrzcie. Jest grubo. Kolejne ruiny się wyłaniają. Prawie na szczycie? No nie wiem. Lecimy! I śpimy! Są widoki! Ej, jesteśmy. Jesteśmy na samej górze jesteśmy. Patrzcie, ruiny są? Są. Zobaczcie, tam w dole widać te ruiny, pod którymi byliśmy.
Które wam chciałam pokazać z bliska. Możecie sobie je z góry zobaczyć. Taki jest widok z gimbala. O. Ładnie te góry widać, bardzo ładnie. A my już tutaj. Pod Ruinos. Los Ruinos. Idziemy. Uhu. Weszło. Gdyby ktoś mi kiedyś powiedział, że będę tak włazić, żeby zobaczyć taki piękny widok, przy okazji wam coś nagrać. I to jeszcze sama. Śmiałabym go. Ale trening, no mocny, powiem wam, że fajnie. Polecam. Można sobie usiąść, zjem nektarynę, chwilę pochilluję. Można iść dalej. Można wracać. No, zawsze jak się jest w jakichś miejscach, to zawsze się trafi na kogoś, zawsze się kogoś pozna. Dobra, ostatni widoczek. I lecimy w dół, będę liczyć schody. Powiem wam ile schodów, o ile się nie pomylę. No, a my stoimy tam. Zobaczymy, jak się uda przybliżyć. No, gdzieś tam stoimy sobie. Dobra, zaczynamy liczyć schody. Raz, dwa, trzy, cztery.
32, 33, 34, 35, 400. Mamy 600. 601, 602, 603, 604, 605, 606, 607. Wyszło 670 schodów. Dzisiaj zrobione. Wjechał trening. Yeah. Lecimy do kampera. Wiecie, co wam powiem? Że po tylu kilometrach należy się piwko. Ale wchodzi. No, a do piwka zawsze dostaniecie coś ciekawego. Takie dobre orzeszki. Dostałam. Pyszka. Jest też towarzysz. No chodź, nie wstydź się. Nie wstydź się kamery. Oj. Patrzcie, jaki ładny kozioł. I taki klimacik. I taka kuska, jak się patrzy na mnie. A tutaj kurki sobie jedzą pomidorki. No. To się nazywa bio. A my pomału dochodzimy do plaży, wracamy. Mam już 8 km zrobione. Będzie zdyszka, myślę. Będzie. Ale na klimaciku se wchodzimy na plażę, słuchajcie, patrzcie. Taki klimacik tutaj. Fajoski, bananowce. Sperancko. Już po sezonie na banany. Podobno w ogóle ci ludzie, którzy mają bananowce, są bardzo bogaci. I w ogóle one są tylko w tym regionie tutaj. Dlatego ich jest tutaj tak dużo, bo one mają tutaj idealny klimat. No. Bananowi bogacze. Faktycznie, dobrze powiedziane. Dzieciaki, bananowce. <laughs> I bez przyczyny się to wzięło. Dobra, lecimy. Tutaj pamiętacie, wchodziliśmy koło tej knajpy i lecimy do nas tam. Tam lecimy. Wiecie, gdzie byłam? Patrzcie, widzicie tą flagę tam? O właśnie tutaj. To ja tam byłam. <laughs> Tak się to prezentuje z dołu. A wy byliście tam ze mną, moi kochani. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapominajcie zostawiać łapek w górę i subskrypcji, bo pomagają nam się rozwijać, żeby nasz kanał był bardziej zauważalny i żeby było was tu więcej. A my będziemy wtedy więcej pokazywać. Dostałam koktajl w nagrodę. Ale patrzcie to. Raz i dwa. I upieczone pyszne. Pyszne.
Chciałem takiego czarnego i czerwone jaja, <laughs> żeby miał czerwone.
Jesteś głupi. Wiesz, że to pójdzie na vlog.
Kurwa, ci zanim te vlogi twoje. Znaleźć się kurwa vlogę. Się boleść.
A mój bajer, stary.
Mrłał? Mrłał? Proszę.
Coś tu się będzie działo.
Weź! Weź!
Co dzisiaj będzie? Dzisiaj będzie sos.
Jajco!
<laughs> Dobra, sos mamy gotowy.
Sos mamy gotowy, czekaj, muszę odpowiedzieć piekarni.
No, odpalaj. Nie mamy nic tam w środku?
Nie mamy powietrze tylko. Dobra, tak. Więc sos jest gotowy. Pomidorów, czosnku, bakłażana i cebulę jeszcze dałem.
No.
No i chili oczywiście, taki chili flakes, nie?
No.
No i dajemy teraz tak, sos dajemy tu. Cały.
Mhm.
O. Na to dajemy koftę.
Czyli to mięso mielone.
Mięso. No. Kurde, cały mokry jestem. Nie spocony.
<laughs> No nie, woda.
Bo byłem w morzu.
Jest zajebista jest woda w morzu, tak?
Kozacka jest, no. I dajemy kofty.
Wkładamy.
Tak, o. Co? Ups! One są już doprawione.
No.
Po turecku.
Tureckimi przyprawami.
No. Także jest gicio.
Weszły.
No, powiedzmy, że weszły. No ale gicio, no niech będzie tak, jak jest. To i tak się tam przybuzuje jeszcze to. No i teraz mamy kozacki ser.
No, kupiliśmy na targu.
Wczoraj. Co był w skórze koziej.
Tak.
W ogóle robiony. I dostaliśmy bardzo dużo. Więc on się super rozpuszcza, nie?
No, mega. No.
Trzeba się...
No, <laughs> powiedz, no. Coś chcesz głupiego powiedzieć?
Ale to będzie dobre.
Będzie dobre, no. Mam nadzieję. Tego sera to tak się wydaje, że jest dużo, a on później jak się roztopi, to się jakoś znika w tym. I dlatego trzeba go dać za dużo.
O!
Królu złoty!
Mamy nawet nowych sąsiadów tureckich.
Bułgarii.
Bułgarii?
Aha, nie, teraz też przyjechał.
Nie, przyczepa. No tak, tutaj mamy Bułgarów, tak. Tutaj mamy z Bułgarii kamperwana. Z drugiej strony mamy tureckie kamperwany. No.
No dobra, tak.
O ja, jest. Jest.
Jest i król przyszedł.
Puszkins.
Puszkins.
Puszkins. <laughs> Dostałeś jedzenie, już jesteś taki napasiony.
Masz, masz Puszkins, masz. Ty lubisz ten ser, masz.
No już zgłodnił od rana. O, a żeś dał? Syto będzie.
Tak jak lubisz.
<laughs> Prawdziwy obiad.
W końcu prawdziwy obiad. No dobra. Trzeba łapę tylko połóżę.
No, Puszkins.
No zjadł.
No zjadł, no śmigaj.
On lubi kozi ser. Dobra, tak wygląda to.
Pysznie.
Przed złożeniem. No i co? No to jademy, nie?
Jest w kuchni, kuchenna rewolucja. Paweł. Małpa.
Ajajaj. Ale gorąco. Fajnie, 35 stopni na zewnątrz, jeszcze piekarnik jest coś pięknego chyba w kamperze, nie?
Piekarnik jeszcze włączony, no. Dobra.
Ale nie jest dzisiaj tak gorąco strasznie. Dobra.
Ale jest. No tu jest 36 stopni w kamperze. Lulo śpi. Tu lekki wietrzyk mu powiewa. Ale gary same się nie umyją. Tu mam taki przyrząd. Zamiast gąbki, która zbiera brud i wszystkie bakterie, to mamy szczoteczkę, która <laughs> lepiej czyści niż gąbka. Jedziemy. No. <gasps> Ale czad. Ale to pysznie wygląda.
A! Dobrze, co?
No, mega.
No.
No, kto jest bossem, no?
Kto jest bossem? Ja jestem bossem. Kurde, ale grzeje. No, i tak to...
No, no czad. <clears throat> Pewno jest pyszne. Wkładasz?
Ale zapach.
No.
To ma taki zapach kozacki.
Specyficzny ma zapach, no.
Ja wiem. Specyficzny to domyślę znaczy obły, nie?
No taki ma
<laughs>
Nieprawda. Nie zawsze.
A.
Nietypowy ma zapach, no. Ładny. No. <laughs> Deser co? Nie.
No to zajebisty ten ser, nie?
Nie, już sztos. To jest przepyszne. No dobra, i my stoimy tam na tym parkingu. Ja wczoraj byłam na tej górze. Idziemy tam do tej restauracji. Jakieś piwerko. No, ale tutaj... Tak, tutaj jest ogólnie zamknięty ten szlaban, ale on go zawsze podnosi. Możecie sobie przejść. Zobaczcie, tu macie taki klimacik na piknik. Możecie sobie zrobić. A idziemy zobaczyć, jak to wygląda tam na górze. No dobra, i dotarliśmy na górę. Tutaj widać te baseny zrobione z morza, które się tutaj utworzyły w tych skałach. Tam przeważnie się kąpiemy. Tam, gdzie wszyscy są porozkładani. Dobra. Tam jest nasz kamperek. A dokładnie jest... Gdzie mój palec? Tutaj. Tu. Tu. Tu jest kamperek. Wczoraj byliśmy tam. I tak się prezentują góry w koło. I te mieszkanka tutaj, a my idziemy do restauracji. Ale dużo ludzi. Dobra, idziemy zobaczyć. Taki mamy widok. Za mną. Idziemy na górę. Na coś chłodnego, zimnego. No i tak się prezentuje knajpka. Bardzo fajne chłopaki tu pracują. <laughs> I taki macie widok tu w tej knajpce od razu z góry na wszystko. Także jest mega. Zaraz wam pokażę, co zamówiłam. Jest naprawdę dobre. Bardzo, bardzo dobre to Barco Blanco. Z takim widoczkiem. Ej, dobra, zobaczcie, jaki tu jest klimat tylko. Taki mają w baseniku widok. No mega to wygląda.
Czad. Klimat na maksa, basen z widokiem. Mega. Zajebiście. Jest bar. Spoko. Spoko na maksa. No i tak wygląda ten basen za mną tutaj. Właśnie jest. I można na niego wejść za 70 lira. Także spoko, nie ma tragedii. O, i tak sobie siedzą ludzie.
No jesteś taki
Kto dzisiaj od rana jest psychiczny? <laughs>